Dzień dobry, dobry wieczór, witajcie. Tu Kapitan, to jest Bloodborne. Dzisiaj zagramy dalej. To drugi odcinek naszej serii. Odwiedzamy DLC. Patrzymy, co się dzieje, o co chodzi, jak gdyby. Plan dzisiejszego odcinka jest taki, że nie ma żadnego planu. Odwiedzimy miejsce, które pominęliśmy w ostatnim odcinku. Pewną jaskinię. Zobaczymy, co jest w środku, co można tam znaleźć i czego tam nie znajdziemy. Pójdziemy też naprzód, posuniemy grę troszeczkę do przodu. Więc zapraszam. Jak widzicie, te krwawe pijawki wiedźmy, takie pajęcze centaury, nie wiem, jak one się oficjalnie nazywają w mitologii, w świecie Bloodborne, ale nie są nawet w połowie tak niebezpieczne jak te, które spotkaliśmy w Cainhurst. Sama jaskinia jest dosyć ciekawa, ciekawym miejscem. Znajduje się tam jedna, nawet dwie nowe bronie. O jedną trzeba powalczyć, o drugą wystarczy wykraść. I nie zapomnijcie o tym krążącym, wędrującym koszmarze. I oto strażnik, pierwszy ze strażników jaskini. Łowca z Gatling Gunem, czyli z maszynowym karabinem. Coś wspaniałego. Coś wspaniałego. Potrzeba bardzo dużo siły. Podobnie jak działo, bo tyle, że zamiast strzelać, nie wiem, tam 10 czy 12 kul jednocześnie, to wali ciągłym ogniem. Łatwo nią zrobić tak zwanego stunlocka, czyli zamknąć kogoś w takim ogłuszonym stanie, że nie może się ruszyć, tylko ciągle przyjmuje na siebie obrażenia. Dobre do powstrzymywania przeciwników, którzy nie mają dużego poistu, chociaż jak wiemy w Bloodborne nie ma poistu oficjalnie. Ale broń jest ok. Jeżeli tylko możecie ją użyć, polecam.
Jak widzicie, w jaskini jest wiele skarbów, aż kuszą, żeby tam zaskoczyć. Ale zachęcam was, żebyście tego nie robili, gdyż czeka tam na nas nasza stara, stara, dobra znajoma Bloodstarved Beast. I jest to mniejsza, skurczona wersja tego bossa. Tylko z wyglądu, ponieważ no nie wgłębiałem się w numerki, ale ma bardzo dużo życia, jest dosyć twarda. Przypuszczam, że jest to pełna wersja tego bossa, z którym walczyliśmy wiele poziomów temu. Teraz nie jest już tak niebezpieczny, aczkolwiek no, koniecznym jest wytłuczenie tego tałatajstwa, które się tu pamięta po tej jaskini, żeby przejść do głównego dania, czyli samej bestii. Samej bestii. Te stwory, te bestie krążące, które znamy już z Yharnam, z starego Yharnam, jak widzicie, boją się nas. Na początku myślałem, że jest to może przez to, że nosimy ten ekwipunek łowcy, że jesteśmy tacy jacyś strasznie potężni, ale musimy pamiętać, że to jest koszmar, koszmar łowcy, więc może jest to tylko taki sen tak naprawdę. W snach dzieją się różne dziwne rzeczy i na pewno snem, marzeniem każdego łowcy jest to, żeby te potwory, na które on sam poluje, bały się go, żeby przed nim uciekały. I może właśnie dlatego te bestie boją się nas, nie atakują tak nas tak otwarcie. Znaczy niektóre atakują, ale większość z nich boi się nas, więc myślę, że to by mogło tłumaczyć, dlaczego tak jest. A tu pokazuję wam, jak tanio zgliczować i załatwić Bloodstarved Beast. Wiem, tanie zwycięstwo, aczkolwiek jeżeli Francuz może zrobić kopiuj wklej, to ja mogę sobie pozwolić na tanie zwycięstwo.
Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it, charge it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it.
Wracamy po pozostałe tu skarby. I co to jest? Oprócz kilku kamyczków znajdujemy tu kolejną nową broń. Jest to broń dosyć potężna. Zadaje obrażenia ogłuszeniowe. Nie mogę jej używać. Aczkolwiek tutaj, przynajmniej w tej części DLC, wydaje mi się, że jest to broń nieco bezużyteczna, gdyż większość potworów ma tutaj duże obrażenia, przynajmniej w tej części, tak jak mówię, DLC, ma duże obrażenia ogłuszeniowe, więc to jest broń obuchowa, ręka Amygdali, Dowiadujemy się z opisu, że amygdala to nie jest jeden potwór, tylko tak jak wcześniej myśleliśmy, że to był jakiś tam jeden z tej rasy obcych, tych stworów, z tych przybyłych z innej, z koszmaru, z innej planety, czy z innego jakiegoś świata bytów. Nie jest to jeden, ale okazuje się, że to jest cały rodzaj amygdala, jakaś rasa, podrasa, może jakiś gatunek. I to jest ręka, łapa jednego z nich. Normalnie, kiedy używamy jej, potrafi, działa jak maczuga. Działa zwyczajnie jak maczuga z Dark Souls. Podobny zestaw ruchu ma nawet. W wersji alternatywnej nadgarstek, paluch, ten taki szpon tej łapy rozwija się i możemy używać jej troszkę jak tego Page'a, jak ten Beast Cutter był, jak widzieliście, pamiętacie, to ci łowcy używali. Duży, ma bardzo duży zasięg, ale nie rzuca na kolana. Przynajmniej no, ja uważam, że nie jest to jakaś broń super. A jest ok, przetestujcie ją sobie, jeżeli macie postać, która ma dość siły, by ją dźwignąć. No, tu wracamy po kolejny przedmiot do zestawu łowcy. I idziemy dalej. Fragment kompletu zbroi, ubrania konstabla, który już mamy, część. Ja szybko wrócę się do snu, do wioski, do miasta tak zwanego, w cudzysłowie, i przeładuję się, ale tego nie będę wam już pokazywał. Tu widzicie, mamy nową zbroję.
Jest nowy dzień, to nagrywałem chyba 2 dni temu. Ten fragment gameplaya, bo nie, jak wiecie, no nie komentuję na żywo, to już zostało nagrane, to już się wydarzyło. Więc grałem parę dni, byłem jakiś taki troszeczkę zmęczony po pracy. Chciałem wam koniecznie coś nagrać, bo wiem, że no, jesteśmy w plecy DLC. Nie chcę za dużo wrzucać, nie chcę wam jak gdyby zdradzać, spoilować. Wiem, że niektórzy chcą przejść, niektórzy nie chcą może oglądać, więc nie chcę za bardzo wyskoczyć w przód. Chociaż pewnie gdybyście chcieli, to już byście to znaleźli. Gdzieś tam w internecie ludzie wrzucają, wiem, że już są całe pełne gameplaye. Więc no, ja jestem jak zwykle spóźniony na imprezę. Ale jeżeli chcecie ze mną spędzić czas w Bloodborne, wiecie, czego się spodziewać. I mam nadzieję, że zostaniecie ze mną. A ja, jeżeli jesteście może nowo przybyłymi, to zachęcam do zostania. Mamy tu bardzo miłe grono, bardzo fajnych ludzi. Niewielkie, bo niewielkie, ale jak to mówią, ja nie idę na ilość, idziemy tutaj na tym kanale, idziemy na jakość. Tam pełno kruków, czai się tam też jeden z łowców, tych takich błąkających się. Zanim tam pójdziemy, zajrzymy tutaj. Jest tutaj psiak wraz ze swoim bardzo zagadkowym i milczącym panem. Tak jak powiedziałem, są bardzo odporni na obrażenia ogłuszeniowe przeciwnicy w tej części tutaj tego poziomu, więc ta broń Amygdali, ta pałka, niekoniecznie fajna. To samo z młotem, Kirkhammerem. W sumie sporo przeciwników ma duże obrażenia, w ogóle w całym Bloodborne ma spore obrażenia na obrażenia ogłuszeniowe. Troszeczkę zmarnowany potencjał tej broni. Robiąc w ten sposób, myślałem, że tak jak w innych częściach Souls, te bronie będą się bardziej zamieniać, będą więcej przeciwników, bardziej zróżnicowanych. Na przykład tak jak było, no tak mówię, w innych częściach Souls. Jednak większość przeciwników tutaj jest odporna na właśnie ogłuszeniowe. Część jest odporna na sieczne, na kute też niektórzy są odporne, ale jednak przeważająca przeciwników jest odporna na to, co powiedziałem już po raz siódmy, na obrażenia ogłuszeniowe. Załatwiamy kruki. Kruki, jak wiecie, są dosyć niebezpieczne. Możemy zginąć łatwo i głupio walcząc z nimi. Zwłaszcza tutaj, kiedy wyskakują całym stadem, kiedy przygwożdżą nas do ściany.
Wystarczy tylko obejść je i wtedy one nie potrafią się szybko obracać. Ale tak można bezpiecznie załatwić właśnie tego kruka. Tutaj jacyś skażeni, spaczeni posłańcy ze snów, posłańcy z koszmarów. A może są to ludzie, mieszkańcy? Mieszkańcy tej krainy? Co mogło tu mieć miejsce? Skąd te ciała? Przypominają mi troszeczkę na myśli skojarzenia z krainą, miejscem. Nie wiem, czy pamiętacie Nowe Londo w Dark Souls. Tam była ta powódź. Tam zalano całe to miasto, ponieważ próbowano powstrzymać te Dark Wraithy, te upiory. Ludzie nie mogli z nimi wygrać, nie mogli ich pokonać, więc po prostu opuścili miasto i zalali je. Mogąc tylko tak niszcząc, zabijając wszystkich ludzi, którzy tam byli i powstrzymując te upiory przed wydostaniem się na świat. Przechodzimy tutaj. Tutaj jest kolejna część, zdaje się, ubioru dokładnie. Przypomina troszeczkę taki mundur wojskowy, może jakiś milicyjny, może jakiś taki oficjalny, jakiegoś może urzędnika, może jakiegoś takiego steampunkowego milicjanta. Mi się kojarzy takim właśnie wojskowo-milicyjny właśnie ten klimat tego ubioru. Przechodzimy dalej. Tam jest jeszcze ukryta tutaj właśnie niedaleko jest ukryta kolejna broń. Rozdają chłopaki na lewo i prawo te bronie. Chyba wzięli sobie do serca ten cały żal, który wylali na nich gracze i fani, że w podstawce było tylko ile tam 12 broni. Fakt, że każda liczyła się za podwójną, bo miała alternatywny mod, ale wciąż. Klimat niesamowity z tego miejsca. Tutaj tak wychodzimy i od razu widać ten rozpadający się taki spaczony księżyc, czy to jest to słońce. Widać, że chcą nam dać do zrozumienia, że coś jest nie tak z niebem, że coś tam jest. Coś jest z tym niebem nie tak i będzie na to kolejny dowód już wkrótce. Tam widzicie, wypełza kolejny przeciwnik. Można było go zobaczyć przez sekundę. Nie wiem, czy go widzicie stąd. Dokładnie. Ma za pazuchą działo. No i robi z niego konkretny użytek. Tutaj widać jego kompana, więc mogą wziąć was na dwa ognie, w dwa ognie mogą was wziąć, a tego nie chcecie. Ci przeciwnicy, powiem wam, są trudni, są ciężcy, są niemal jak mini bossowie. I ilość dusz i to, co z nich dostajemy, jest odwrotnie proporcjonalna do tego syfu i całego naprawdę kłopotu, przy którym musimy znieść, walcząc z nimi. To trudni przeciwnicy.
I tak mówię, tutaj wyjątkowo mi nie szło w tej walce z nim, dlatego troszkę przyspieszyłem, bo się czaiłem. Ale już mniej więcej znam ich, w tej chwili przynajmniej, na dzień dzisiejszy znam ich kombosy, więc jestem w stanie skutecznie z nimi troszkę walczyć. I pokażę wam zaraz, jak to robić. Jeszcze w tym filmiku. Tam jest jaskinia, w której spoczywa boss, przejście do bossa. A tutaj łatwo przeoczyć tą wiedźmę, tę sucz podłą, która czai się tutaj ukradkiem. I jeżeli ją przeoczycie, pójdziecie dalej, dojdziecie do bossa, do komnaty, w której znajduje się boss. I to poznać można na kilometr, że to jest komnata, w której walczy się z bossem. Zresztą sami zobaczycie za moment. Jeżeli ją przeoczycie i zostawicie, to dobiegnie do was, dogoni was i wydłubie wam oczy, poderżnie gardło, czy cokolwiek tam ona robi z waszą twarzą, z waszą głową. I jest to zrobione po to właśnie, że no zazwyczaj gracze, ludzie przezbrajają się przed bossem, zmieniają w ekwipunku broń, może przedmioty, których używają. I właśnie stoimy, przygotowujemy się do walki, a ona wpada wam na plecy i robi kuku. Bardzo depresyjny klimat tego miejsca. Ten boss również jest trudnym przeciwnikiem. Pierwsze takie spotkanie z nim jest dosyć szokujące. Będziemy z nim walczyć w kolejnym odcinku. Jeżeli chcesz, mój widzu, zobaczyć tę walkę, jeszcze nie widziałeś, zapodaj subskrypcję i nie przegap kolejnego odcinka, bo w tym odcinku, tak jak powiedziałem, jeszcze nie będziemy z nim walczyć. Zbierzemy wszystko, przygotujemy się do tej walki i tak. Nie przegapcie przedmiotów porozrzucanych tutaj na prawo i lewo. Łatwo ominąć coś, przegapić. Tu widzicie, update dopiero mi się ściągnął. Tak regularnie gram, tyle mam czasu, że nawet nie mam czasu kiedyś zainstalować update. Tu zobaczcie sobie, kiedy wyszedł update, kiedy ściągnąłem i zobaczcie, kiedy grałem w ten odcinek, w ten epizod. Jak mówię, niestety nie mam za dużo czasu. Chciałbym regularnie wrzucać, chciałbym częściej wrzucać na ten kanał, ale nie pozwala mi na to czas.
Chcę, żebyście zwrócili uwagę na to, znaczy nie na mój kapelusz, ale na stojący tam cień. Bardzo spoko to wygląda. Zdradza to tego czającego się łowcę. Bardzo fajny pomysł, podoba mi się ten koncept tego takiego cienia. Bardzo w stylu takiego dzikiego, dzikiego troszkę zachodu. Tak. Tu nie wiem dlaczego. Dziwne. W ogóle już w kilku miejscach, tu nie wiem, jakaś trawa czy coś tu zahaczało tego Mołotowa. W paru miejscach spotkałem się w sytuacjach, że moja postać zablokowała się o jakiś kamień, o jakiś coś wystającego. Tu jest właśnie momencik. Blablabla. Moment, zamotałem się. Tam była Harriet, tam gdzie stałem. Fantom, którego można przywołać na walkę z bossem. A mówiłem o tym, że zaplątałem się w kilku miejscach i zginąłem. Tak jak pamiętacie, z tymi krukami. Nie wiem, czy jest to celowe, takie pozostawione w dziwnych miejscach kamienie, wystające jakieś nagrobki, które blokują nas, czy jest to może zwyczajnie niedopracowanie, może jakieś pospieszali chłopaków z FromSoft, cisnęli ich, żeby skończyli z DLC. Obawiam się niestety, że ta opcja wydaje się bardziej realistyczna. Podniesiemy sobie wszystko. Gdybyście nie radzili sobie z bossem, to tam właśnie zaraz przed tym łowcą, tak jak pokazywałem, była Harriet, był ten Phantom, którego możecie sobie przywołać. Nawet jeżeli nie gracie online, a potrzebujecie pomocy, to właśnie ten Phantom służy wam pomocną dłonią. A co to jest? Na pewno nie manna, ale spadło z nieba. Czym jest ten stwór? Co on tu robi? Pamiętacie, kiedy mówiłem wam, że twórcy bardzo chcą, żebyśmy zwrócili uwagę na niebo? W jakim jest stanie? Właśnie mówiłem o tym jegomości, który znikąd pojawia się i spada z nieba, niemal miażdżąc nas. Tu kolejna broń. Niestety po raz kolejny nie mogę jej użyć. Jest to broń, ok, widziałem jej, jak ktoś używa na PvP, PvP. Możecie przeczytać sobie opis. Możemy dowiedzieć się z niego, że używa jej Waltar, bestiożerca. Pamiętacie tego kolesia z przypowieści, który pożarł tą bestię? Prawdziwą właśnie, działa jak maczuga, ale prawdziwą mocą tej broni jest ta przywiązana do niej piła.
Pobawcie się, poeksperymentujcie. Pochodzi właśnie z workshopu, z pracowni heretyków i jest to kolejna nowa broń warta użycia. Tu przeoczyliśmy jedno miejsce, do którego teraz wracamy. Jest to kolejny łowca z nową bronią. Jest to broń dosyć... Jest ok, ale na kolana nie rzuca. Jest to wariant naszej kolejnej. Mieliśmy już Soul Cleaver, czyli tasak tego łowcy. Mieliśmy też włócznie łowcy i mamy też teraz kosę. Działa tak samo jak bardzo podobny zestaw ruchów jak ta nasza pierwsza broń, ta broń, z którą zaczynaliśmy. Ten Soul Cleaver właśnie, o którym mówię. Nie wiem, jak go przetłumaczyć w polskiej wersji. Ale tej broni mogę używać, więc pokażę wam zestaw ruchów, jaki ma. Jak widzicie, bardzo podobny. Bardzo podoba mi się transformacja. Cios ten powala przeciwników. I przy transformacji odskakujemy w tył i robimy takie cięcie. Całkiem fajne, zgrabna transformacja. No. Przypomniało mi się jedno pytanie z komentarzy. Bodajże jeden z moich stałych widzów, Dasiek, z jakimś tam numerem 20 coś tam, zapytał mnie, bo niedawno kupił sobie PlayStation i zapytał, jaką postacią miałby zagrać. Jeżeli jesteście w podobnej sytuacji, też niedawno kupiliście PlayStation 4, które pewnie teraz na święta będzie w wielu promocjach, będą super oferty, atrakcyjne ceny. Bloodborne też wyjdzie albo już wyszło w formie edycji gry roku. Radę, jaką mogę wam dać, to zagrajcie taką postacią, z jaką czujecie się najlepiej, taką postacią, którą gra wam się najlepiej. Jeżeli w poprzednich częściach Dark Souls walczyliście kimś, kto walczy bronią dwuręczną i z taką na przykład mieczem Ludwika, czy tam z tym Kirkhammerem, gdzie wam się dobrze walczyło, zagrajcie taką postacią. Aczkolwiek polecałbym wam przywyknąć, przestawić się jak najprędzej do nowej formy Dark Souls, czyli do ripost, do grania agresywnie. Gdyż, tak jak powiedziałem, to nie jest Dark Souls i ta taktyka gry zmienia się. Jesteśmy tutaj, musimy grać agresywnie. Tu wam pokazuję, jak walczyć z tymi przeciwnikami. Zostawcie sobie zawsze troszeczkę staminy. Nigdy nie pozwólcie, żebyście zostali bez żadnego punkcika staminy, tak żebyście mogli zawsze odskoczyć. Jak widzicie, ten atak taki wzmacniający, bufujący broń jest dosyć nieprzyjemny, odrzuca nas, tworzy taki obszarowy atak, tak zwane AoE, tak jak na przykład ta eksplodująca bomba.
Do niego taktyka jest ta sama, zawsze zostawcie troszeczkę staminy. Powalczcie, nie dajcie się złapać przez ten atak, który sygnalizuje łapiąc się za głowę. Zabiera dużo życia. Nękajcie go, krążcie wokół niego i po wszystkim. Okej, to na tyle na dzisiaj. Jeżeli chcecie usłyszeć mój głos ponownie, chcecie dostać więcej, usłyszeć moje teorie, co mam do powiedzenia o tej grze i zobaczycie, jak gram, wrzućcie subskrypcję, nie przegapcie kolejnego odcinka. Powiedzcie, co myślicie, zostawcie komentarz, ocenę, łapkę w górę, w dół. I co? Do zobaczenia. Trzymajcie się. Na razie.